Cześć, Piotr Labno z tej strony. Witaj w kolejnej prorozwojowej rozmowie. Dzisiaj moim gościem będzie Siryk Wojciech, przedsiębiorca, dziennikarz, podróżnik, twórca m.in. podróżniczej serii Ten świat jest nasz, czy też właściciel kanału Nam Zależy. Łącznie oba kanały na YouTube mają zasięgi ponad 400 tysięcy subskrybentów. W dzisiejszej rozmowie Wojciech opowie, dlaczego w ogóle zajął się dziennikarstwem oraz w jaki sposób udało mu się dojść do tak spektakularnych rezultatów. Opowie o tym, jak podróże pomagają się rozwijać, co biorąc pod uwagę doświadczenie jego, a także gości, z którymi rozmawia, jest najważniejsze w biznesie, a także pomówimy o tym, jak ważna jest elastyczność w życiu zawodowym i jak można ją rozwijać. Oglądaj koniecznie do końca. Cześć Wojciechu.
Cześć, dzień dobry wszystkim.
Generalnie masz spore zasięgi, udało Ci się sporo jako dziennikarzowi osiągnąć. Czy jesteś w stanie trochę przybliżyć nam konkretnie, jak duże to są zasięgi?
Trudno to tak naprawdę oszacować. Tutaj najlepszą odpowiedzią byłoby to zależy. Zależy na którym portalu, zależy kiedy, zależy przy jakich materiałach. Ja generalnie podzieliłem tę moją aktywność na takie dwie główne odnogi. Pierwsza to jest Nam Zależy i po prostu wszystko, co związane z tą inicjatywą, jest tytułowane na wszystkich mediach społecznościowych właśnie jako namzależy.pl. To jest przede wszystkim YouTube, ale też pozostałe portale społecznościowe i drugi mój, powiedzmy, imienny profil Wojciech Siryk, na którym publikuję program Ten świat jest nasz i to ponownie przede wszystkim YouTube plus pozostałe portale społecznościowe. Chyba najważniejsze będą tutaj te YouTuby, no to na Nam Zależy pękło ostatnio 350 tysięcy subskrypcji, natomiast na kanale podróżniczym pękło już zdaje się 74 tysiące subskrypcji. To się sumuje już do 400 kilkudziesięciu tysięcy, plus na wszystkich pozostałych social mediach, na wszystkich profilach też pewnie jest jakieś, ja wiem, 200-300 tysięcy.
Jesteś już rozpoznawalną osobą na YouTubie, nie ulega to żadnej wątpliwości.
Czasami żartuję, że jestem szeroko znany, ale jednak mimo wszystko w wąskich kręgach, bo jednak ten nasz świat, powiedzmy, biznesowy, inwestycyjny, gospodarczy, ekonomiczny i wszystkie te odnogi, bo to zawsze ociera się trochę o politykę, o geopolitykę, o różne inne tematy, no to nie każdego to interesuje, jednak są nisze dużo bardziej powszechne, nazwijmy to.
Rozumiem. Rozumiem, aczkolwiek ja z drugiej strony mogę powiedzieć, że ja uważam ten świat biznesowy za taką ekstraligę, w której no naprawdę osoby, które muszą coś w życiu osiągnąć, się pojawiają i też przeważnie przez takie osoby są śledzone czy wręcz podziwiane, więc no nie umniejszałbym tutaj jednak tego, że udało Ci się zbudować naprawdę solidne zasięgi w wartościowym, myślę, gronie.
To może zanim jeszcze przejdziemy do spraw merytorycznych i tak po prostu mogę się pochwalić, bo tak rozpoczęliśmy tę rozmowę, to dodam, że Nam Zależy jest jedynym kanałem spośród wszystkich dużych kanałów biznesowych, który nie dopala swoich filmów płatnymi reklamami googlowskimi. To znaczy cały zasięg Nam Zależy, a to już jest ponad 100 milionów odsłon, jest wyłącznie organiczny. Zresztą, jeżeli kogoś to naprawdę bardzo interesuje, to Google ma ten taki system, to takie centrum przejrzystości reklam, tam można sobie wpisywać poszczególne podmioty, czy to działalności gospodarcze, osoby, spółki i wtedy ten portal zwraca nam informację, kto i co reklamuje. No i często jest tak, znaczy zawsze jest tak, że Nam Zależy reklamuje zero swoich filmów, bo my nie płacimy za zasięgi. Na razie i cały czas tak jest, a inne kanały nawet po kilkadziesiąt filmów naraz.
Rozumiem. W porządku. No to w takim razie przejdźmy już do konkretów. Wspominałeś w wielu rozmowach, dlaczego zająłeś się tematyką taką, a nie inną. Natomiast pytanie, dlaczego w ogóle wybrałeś dziennikarstwo?
To jest dosyć prosta sprawa i powiedziałbym nawet, że to się nie zaczęło wprost od dziennikarstwa. To znaczy mnie bardziej niż sama profesja zainteresowała tematyka. Wtedy jeszcze trochę bardziej gospodarka, ale też już z pewnym nastawieniem biznesowym. No i ja po prostu dostrzegłem, że w sieci jest bardzo mało treści o profilu wolnorynkowym. I takim prostym rozumowaniem stwierdziłem, że skoro nikt tego nie robi, to po prostu ja się tym zajmę. A dziennikarstwo jako takie, czyli jakaś tam praca nad warsztatem, nadanie temu bardziej profesjonalnej formy i tak dalej, to przyszło z czasem. No bo po prostu siłą rzeczy z biegiem miesięcy, z biegiem lat doszedłem do wniosku, że no skoro to robię, to trzeba to po prostu robić coraz lepiej.
W porządku. No i myślę, że wychodzi to jak najlepiej. I wręcz tutaj takie trochę pytanie dające do myślenia, ponieważ dziennikarze, tak samo jak zresztą politycy, nie mają najlepszej opinii. Są tutaj wręcz bardzo skrajne opinie na ten temat. W jaki sposób ty do tego podchodzisz?
Ja szczerze przyznaję, że często bronię dziennikarzy i to nawet tych nielubianych. I to nie dlatego, że czuję tutaj jakąś sympatię jako powiedzmy człowiek, który też się tym trochę trudni, bo ja nie do końca jestem tylko dziennikarzem, ja przede wszystkim określam się jako przedsiębiorcę, no bo jednak prowadzę firmę, zatrudniam ludzi, dziennikarza i podróżnika, więc to nie tylko dziennikarstwo jest moim zajęciem. Natomiast wiem, jak to potrafi być niewdzięczne zajęcie i rozumiem trochę dziennikarzy, szczególnie tych radiowych i telewizyjnych, że oni są poddani tylu ograniczeniom, przede wszystkim jeśli chodzi o prowadzenie rozmów, to będą to ograniczenia związane z czasem, że no niestety czasami muszą sięgać po rozwiązania, które nie podobają się widzom. No i wiem, skąd ten hejt, wiem dlaczego.
Dla przykładu, jeżeli dziennikarz ma program w formacie 20-minutowym i to nie zależy od niego, tylko od wydawcy, od redakcji i przychodzi do niego jakiś gość, mamy tylko 20 minut, trzeba porozmawiać o konkretnym temacie, a ten gość rozwleka te odpowiedzi, zmienia temat, no to siłą rzeczy trzeba mu przerywać, trzeba go docisnąć i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście są osoby, które robią to zgrabniej, mniej zgrabnie. Ja nie bronię tutaj wszystkich, natomiast prosiłbym o wyrozumiałość dla tej profesji.
Serdeczna prośba o polubienie tego materiału i zostawienie subskrypcji, aby więcej tego typu wartościowej treści mogło do Ciebie docierać. Ja ze swojej strony mogę powiedzieć a propos Ciebie konkretnie, bo wspominałeś w wielu rozmowach również, że często Ci wspominano, że jesteś za sztywny. Ja absolutnie tutaj się z tym nie zgadzam, ponieważ ja obserwując Twój kanał, obserwując Ciebie i jeszcze teraz, zwłaszcza jak przygotowywałem się do tej rozmowy, zauważam, że masz ogromne zadatki na dziennikarza, który jest autorytetem. Coś pokroju, chodzi mi po głowie David Attenborough z Zjednoczonego Królestwa. Dzięki właśnie temu, że nie jesteś takim śmieszkiem, który chce się wybić na YouTubie, tylko po prostu faktycznie czuć od Ciebie ten obiektywizm, a jednocześnie mimo dość poważnego podejścia do tematu, no osobiście uważam, że nie da się Ciebie nie lubić.
No to dziękuję za te wszystkie miłe słowa. Nie wiem, czy to tak jest i nie wiem, czy to każdy na pewno tak odbiera. To jest bardzo różne.
Rozumiem.
Ja to też lubię tłumaczyć na przykładzie, powiedzmy, piosenkarzy, jakichś raperów, artystów. Zawsze jest tak, że nam po prostu ktoś pasuje lub nie. No zawsze się zdarzy, ktoś jest na przykład bardzo popularny, ale dla 10% osób jest niestrawny, bo na przykład głos się nie podoba, no nie da się tego słuchać. I myślę, że podobnie jest z dziennikarzami czy z każdą inną profesją publiczną, tak to nazwijmy. Nawet jeżeli ktoś jest dobry, bardzo dobry, no to i tak nie wszystkim to przypasuje. Ja na przykład często zbieram jakieś tam pochwały za mój głos, że on jest w porządku, on się nadaje, ale i tak zawsze ktoś napisze z kolei, że fatalny, beznadziejny. Nie dogodzimy wszystkim, ale ja jestem tutaj na straży takiego stanowiska, że no mamy przynajmniej w internecie, myślę, taki dosyć mocny ten wolny rynek, każdy może próbować swoich sił, mamy mnóstwo kanałów, więc niech każdy słucha po prostu tego, co mu odpowiada.
Jasne, jasne. No ja tak jak wspomniałem, być może też ze względu na podobne poglądy, nie ukrywam, że to też często tak działa, że swój ciągnie do swego. Niemniej uważam Cię, że jesteś taką osobą dość obiektywną, a prowadzisz rozmowy także z politykami, z którymi są, że tak powiem, skrajne opinie. I tutaj właśnie, jak to się stało, że też chociażby otrzymujesz takie rezultaty w swojej działalności? Chodzi mi tutaj o twoje cechy charakteru. Jak nad sobą pracujesz i czy ewentualnie masz jakiś talent z tym związany, czy jednak wynika to z twojego codziennego podejścia i warsztatu?
Powiem tak i chyba pierwszy raz wybrzmi to publicznie. Ja się zupełnie szczerze przyznaję, że szczególnie w ostatnich latach mam spore zaniedbania, jeśli chodzi o właśnie pracę nad sobą. Już tłumaczę, jak to było. Pierwsze lata mojej działalności to było takie po prostu rozpoczęcie tego wszystkiego. To była chęć zrobienia czegoś. I to w dużej mierze wyglądało tak, że oczywiście nie miałem budżetów, nie miałem pieniędzy, nie miałem w ogóle doświadczenia. Wtedy jeszcze najczęściej, ale nie zawsze, to było tak, że jednocześnie sam byłem operatorem kamery, operatorem dźwięku, sam załatwiałem sobie transport, sam jakoś tam dojeżdżałem, czy czasami nawet autokarami, spałem po drodze, sam prowadziłem te rozmowy, sam rozmawiałem. Nie zawsze, bo rzeczywiście czasami podnajmowałem kogoś, czy mogłem liczyć na pomoc znajomych, ale powiedzmy na te, nie wiem, pierwsze 200 rozmów, no to podejrzewam, że ja wiem, 100, 100 kilkadziesiąt zrobiłem tak wprost sam. Na początku trochę mi pomagano, szybko mnie poduczono, kupiłem jakiś tam prosty aparat i jakoś sobie musiałem radzić. Więc byłem takim trochę kombajnem, wszystko naraz. I rzeczywiście z czasem, w miarę rozwoju tej działalności, w miarę pojawienia się jakichś tam pieniędzy z tego, powoli inwestowałem, coraz więcej pracy mogłem delegować. No i tu jest ważny moment przełomowy, kiedy rozpocząłem na dobre realizację tego mojego drugiego projektu, czyli programu podróżniczego, no to wtedy dostrzegłem, że mam ewidentne braki jako, powiedzmy, dziennikarz, prezenter, bo tak naprawdę nigdy się tym nie zajmowałem. Najpierw przez te pierwsze, nie wiem, tam 200 czy 300 rozmów po prostu bezpiecznie byłem sobie schowany za kamerą i zadawałem tylko wcześniej przygotowane pytania. I wtedy rzeczywiście rozpocząłem pracę nad sobą. Pochodziłem trochę na warsztaty aktorskie, pochodziłem trochę na warsztaty związane z dykcją i emisją głosu. Bardzo dużo ćwiczyłem też w domu i to z ręką na sercu mówię, nie jest przerysowane, nie jest to historia w stylu, że muszę tutaj wyeksponować, jak to ciężko pracowałem, żeby to dobrze publicznie brzmiało. No nie, rzeczywiście był taki okres, że tygodniami czy miesiącami, wieczór w wieczór, codziennie powtarzałem teksty, próbowałem, udoskonalałem, praca przed lustrem i tak dalej. I wtedy rzeczywiście tej pracy było dużo. Widzowie to dostrzegli, zauważyli, że ewidentnie z biegiem odcinków idzie mi to coraz lepiej, ale i tutaj właśnie dochodzimy do sedna i do tego, o czym mówiłem na początku mojej odpowiedzi na to pytanie. Ostatnie 2, 3, może nawet 4 lata były na swój sposób szalone, to znaczy niebywały wzrost mojej działalności, zasięgów i tego wszystkiego, rozwój firm. Więc ja tak naprawdę po pierwsze pracowałem bardzo dużo, często tutaj w takiej pracy typowo operacyjnej, a nie już wprost dziennikarskiej. Mój projekt podróżniczy z racji pandemii troszkę, no nie powiem podupadł, ale rzeczywiście było go mniej, więc nie miałem już takiej potrzeby szlifowania tego wszystkiego, a więc odszedłem trochę od takiej typowej pracy nad sobą. Ale teraz znowu wracam do nowego sezonu programu podróżniczego i znowu tej pracy będzie dużo więcej. Także różnie to bywało w moim życiu, ale jak widać, Nawet jakaś taka okresowa praca przez powiedzmy rok, dwa, ale intensywna nad sobą, może zaowocować w ten sposób, że później możemy troszeczkę spuścić z tonu.
Drogi widzu, podziel się proszę swoimi przemyśleniami na ten temat w komentarzu. To może konkretnie z takich wartości, które teraz chcesz usprawnić w swoim życiu, nad czym konkretnie chciałbyś pracować, co byś chciał udoskonalić i jeżeli możesz wskazać, jaki masz na to pomysł, w jaki sposób to zrealizujesz.
Jeżeli mówimy o takiej pracy wprost związanej z dziennikarstwem, no to myślę, że ewidentnie potrzebuję jeszcze trochę więcej swobody pracy przed kamerą. I tutaj mówię to głównie pod kątem programu podróżniczego, ale to też siłą rzeczy przyda się do prowadzenia wywiadów. Ja chciałbym w plenerze czuć się znacznie swobodniej. Myślę, że tutaj, oczywiście abstrahując od sympatii, antypatii, ale myślę, że dobrym punktem odniesienia może być na przykład pan Wojciech Cejrowski. Czy ktoś go lubi, czy ktoś go nie lubi, to myślę, że nie może odmówić mu tego, jak on niebywale swobodnie zawsze przemieszcza się po planie zdjęciowym. To już urosło przecież do rangi wręcz chyba takich memów nawet, jak to pan Cejrowski zawsze to potrafi podejść do kogoś, zagadać, mimo że ten człowiek nie rozumie po polsku, a pan prowadzący mówi po polsku, to i tak jest taka swoboda w tym wszystkim, że to wygląda niebywale naturalnie. No u mnie czegoś takiego nie ma, więc na pewno muszę się w tym na przykład aspekcie trochę poprawić. Ja jeszcze muszę poprawić też dykcję i emisję głosu. Na ogół zbieram za to pochwały, natomiast no, telewizja, montaż to jest pewna magia. Wcale nie jestem w tym jakiś wybitny czy najlepszy, szczególnie, że tak jak mówię, ostatnie 2, 3, 4 lata to tej pracy było mniej, a aparat mowy, no to jest mięsień jak każdy inny. Więc ponownie muszę wrócić, że tak powiem, do treningów. No i chyba tyle, jeśli chodzi o takie kwestie typowo związane z umiejętnościami dziennikarskimi. Natomiast jeśli chodzi o pozostałe sprawy rozwojowe, no to ja oczywiście też cały czas rozwijam firmy, uczę się delegowania zadań, rozszerzam zespół, udoskonalamy tutaj różne procesy, no ale to już jest takie typowe zaplecze działania firmy. Myślę, że tutaj nie ma się co nad tym rozwodzić.
Mhm. Rozumiem. W porządku, to może jeszcze ciągnąc ten wątek troszkę dalej, ale zahaczając o ten temat podróżniczy, to czy jesteś wskazać takie elementy, dzięki którym podróże pomagają ci się rozwijać?
Powiem szczerze, że bardzo trudno na to pytanie odpowiedzieć tak typowo konkretnie. Ja czuję tak wewnętrznie, podświadomie można nawet powiedzieć, że podróże dały mi dużo, bo to jest jednak po pierwsze zderzenie swoich wyobrażeń z rzeczywistością. Ja za każdym razem myślałem coś o danym miejscu, a po czasie, kiedy tam w końcu poleciałem, pojechałem, to i tutaj też trudno sprecyzować, o co chodzi do końca, ale jakoś człowiek wewnętrznie widzi, że to trochę inaczej wygląda, że to trochę inaczej funkcjonuje, to swoje wyobrażenie zmienia, więc to jest takie może miękkie, ale niebywale rozwijające. Poza tym, no tak jak mówię, skoro musiałem się tak dużo uczyć różnych umiejętności właśnie pod kątem realizacji programu podróżniczego, no to to siłą rzeczy się przydało. No oprócz tego podróże, jak to ktoś kiedyś powiedział, uczą wykształconych ludzi, mam nadzieję, że się zaliczam do tej grupy. Jeżeli ja robię różne ciekawe rzeczy w tych podróżach, poznaję ludzi, odwiedzam ciekawe miejsca, nie wiem, muzea, czytam, zwiedzam, fotografujemy, pytamy kogoś o coś, prowadzimy różne interakcje, no to myślę, że to ewidentnie jest rozwijające.
To zostając jeszcze w tematyce rozwoju, ale takiego biznesowego, rozmawiasz właśnie z przedsiębiorcami, z ludźmi, którzy mają biznesy ogromne na skalę Polski, jak i świata. Czy jesteś w stanie wskazać takie aspekty, które są w biznesie najważniejsze z punktu Twojego doświadczenia?
Trudno powiedzieć, bo to pewnie jest różnie u różnych osób i różnych branżach, natomiast wydaje mi się, że rzeczywiście taką cechą wspólną jest bardzo często to, że to jest pełne poświęcenie się swojemu biznesowi.
Mhm.
To naprawdę nie jest tak, i tutaj wcześniej też trochę o tym mówiłem, że ktoś na przykład mówi, jak on to ciężko pracuje nad rozwojem swojej firmy, a tak naprawdę to w sumie 2-3 godzinki dziennie, a reszta to jakoś to się samo kręci, no bo nie wiem, bo tak naprawdę ta firma pochodzi tylko z kapitału. Oczywiście są tacy przedsiębiorcy, oczywiście są takie firmy, oczywiście po upływie lat można tak zorganizować przedsiębiorstwo, że w dużej mierze działa to samo, ale to i tak trzeba czuwać często. Ale jeżeli mówimy o tych biznesach rosnących, o tych pierwszych latach, no to naprawdę ja bardzo rzadko spotykałem się z osobami, które mogłyby sobie, tak mówiąc kolokwialnie, bimbać, a pieniądze same by się robiły. Cecha wspólna dla wszystkich rozwijających się biznesów w pierwszych latach szczególnie, no to to jest ewidentnie długa i wytężona praca przedsiębiorcy i po prostu życie tą swoją firmą od rana do wieczora.
Mhm. To ja mogę od razu tutaj wskazać rozmowę z Pawłem Preisnerem, w którym bardzo podobnie wybrzmiało to przesłanie. Dość dosadnie w pewnym momencie stwierdził, że trzeba po prostu ruszyć D i zacząć po prostu robić zadania, które są do zrobienia i konsekwentna realizacja małych, małych zadań codziennie spowoduje, że ten duży sukces się pojawi. Natomiast trzeba codziennie uiszczać tą opłatę w postaci takiej skutecznej pracy, żeby faktycznie ten rezultat się pojawił.
No ja dodam może, dlaczego to tak podkreślam, no bo rzeczywiście czasami, jeżeli ktoś nie miał styczności z prowadzeniem firmy, no mamy taką dyskusję po prostu gdzieś tam, że To, że przedsiębiorca mówi, jak on to ciężko pracuje, no to to jest kwitowane czasami nawet śmiechem, że to jest forma jakiejś takiej ściemy, bo tak naprawdę nic nie robi. No nie wygląda to tak i polecam po prostu spróbować, polecam sprawdzić, ile pracy często potrzeba, żeby jakiś mały czy średni biznes rozkręcić, żeby to był zysk większy niż na etacie, no bo to przecież po to zakładamy firmy. Gdyby ktoś miał mieć firmę i zarabiać dokładnie tyle, co na etacie, no to po co się tak trudzić? No chyba że ktoś tak bardzo nie chce pracować dla kogoś, no to wtedy miałoby to sens. Nie mówiąc już o tym, żeby rozkręcić firmę na zarobki typu kilkadziesiąt tysięcy złotych netto dla właściciela, grube kilkadziesiąt tysięcy złotych netto, kilkaset tysięcy, już nie mówię kilka milionów, no to naprawdę trzeba się naprawdę, naprawdę bardzo dużo napracować.
No, trzeba ruszyć tą <laughs> i zrobić to, co jest do zrobienia. Później ewentualnie to jest właśnie taka zaleta, ale jednocześnie pułapka przedsiębiorczości, że ta praca nie jest w jakiś sposób wskazana, że trzeba zrobić to i tamto w tym i w tym czasie, tylko człowiek sam musi odnaleźć, co jest najważniejsze do zrobienia w danym momencie i to zrobić.
No ja myślę, że przede wszystkim takie nawet bolesne może być coś takiego, że każdy przed rozpoczęciem prowadzenia firmy ma jakąś tam swoją wizję. I jeśli on nie ma doświadczenia, to jemu się wiele rzeczy wydaje. To nie tylko z firmą, no zawsze tak jest. No może nam się wydawać, że nie wiem, świetnie zagralibyśmy mecz w Ekstraklasie, ale kiedy rzeczywiście dostalibyśmy tę okazję i nie w Ekstraklasie, tylko w czwartej lidze, oj, to byśmy poznali, jakie to jest trudne. I tutaj ponownie, no nam się może wydawać, aha, no to tutaj założę firmę, no to dobra, no to tu rozdamy ulotki, tu sobie ustawię tą reklamę na Facebooku, tutaj coś jeszcze, tu o, znajomym polecę, to na pewno tam przyjdą.
Tak, tak.
No i wykonujemy sobie te wszystkie nasze założenia, po czym mamy dwóch klientów na jakieś tam drobne usługi w pierwszym tygodniu. No i pojawia się presja i co dalej, jak tu zarabiać pieniądze. I wtedy człowiek dopiero zderza się z rzeczywistością.
I tutaj właśnie uważam, że każdy powinien spróbować przedsiębiorczości, bo wtedy zaczyna szanować przedsiębiorców, swojego szefa poprzedniego czy nowego, jeżeli mu przedsiębiorczość jednak się nie spodoba, bo to pokazuje wtedy, jak ciężki to jest kawałek chleba, a jak no niestety często jest tak właśnie błaho postrzegany.
Tak, dokładnie tak, ale podkreślmy to bardzo mocno. Tu nie chodzi tylko o przedsiębiorczość. Nie róbmy z przedsiębiorców jakichś bogów. To jest dowolna dziedzina życia. No zawsze z boku wszystko wydaje się łatwiejsze i myślę, że każdy zderzył się już z czymś takim, że kiedy czegoś spróbował, no to to się okazało w praktyce trudniejsze i podobnie jest z prowadzeniem firmy.
Zgadzam się. W porządku. To chciałbym poruszyć jeszcze taki temat. Wskazałeś w jednej z rozmów o tym, jak w ogólnie życiu zawodowym ważna jest elastyczność, a jej wartość będzie w przyszłości tylko i wyłącznie wzrastać. I pytanie do ciebie, czy można to w jakiś sposób wytrenować? Czy można tą elastyczność w jakiś sposób rozwijać?
Powiem szczerze, nie wiem. Jeżeli chodzi o taką elastyczność czasową, to no ja tak naprawdę już chyba kilkanaście lat, no tak kilkanaście lat jestem aktywny, czy to w sieci, czy jakoś tam, no nie powiem jako przedsiębiorca, ale jako człowiek, który podążył własnymi ścieżkami, to znaczy nie poszedł na taki typowy etat, mimo że oczywiście zdarzyło mi się dorabiać w różnych miejscach, również za granicą, to jednak zawsze byłem nastawiony na coś takiego, że to ja sobie sam swoje życie w ten czy inny sposób finansowo ogarnę, co oczywiście finalnie doprowadziło mnie do założenia własnej działalności. I dla mnie to już jest tak naturalny stan rzeczy, że ja sam sobie muszę zawsze poradzić, że czasem pracuje się rano, a czasem w środku dnia, a czasem wieczorem, czasem cały dzień, czasem się nie pracuje, że no, pływam w tym jak ryba w wodzie. I no, czasami tak rzeczywiście jest, że kiedy zderzę się z osobą, a cały czas mamy mnóstwo takich osób i one zawsze będą, dla których praca, życie zawodowe, zarabianie pieniędzy to jest powiedzmy ta 8, 16, czy tam jakaś 9, 17 i tyle, i koniec, i zamykam laptopa. I dla nich wizja robienia czegoś wieczorem to jest w ogóle jakaś bzdura, głupota, no jak tak można, przecież trzeba mieć czas na odpoczynek i tak dalej, jak można byłoby pracować w sobotę bez sensu, co ja oczywiście rozumiem, każdy podchodzi do życia indywidualnie, że ja czasami już zauważam, że tego świata do końca nie czuję. To znaczy, ja nie chcę być jakimś tutaj takim przemądrzałym gościem, który ma komuś mówić, że warto czasami być elastycznym, porobić coś w innych godzinach i tak dalej. Nie no, każdy ma swoją drogę. Ja dużo bardziej elastycznie podchodzę do swojego życia zawodowego, odnajduję się w tym, nie czuję, żeby to było dla mnie jakieś wielkie obciążenie. Ja naprawdę mam czasami tak terminarz, że powiedzmy, no nie wiem, o dzisiaj nagrywamy w czwartek, będę powiedzmy coś tam pracował, jak ja to czasami mówię, klikał sobie do godziny około 18, po czym pakuję się na piłkę, pójdę, zagram z kolegami 2 godziny w piłkę, wracam i jeszcze prawdopodobnie wieczorem trochę popracuję. Nie czuję, żeby to było dla mnie obciążenie. Jeżeli ktoś natomiast uważa, że to jest za duża elastyczność, że praca ma się kończyć o godzinie 16 i tyle, no to okej, no to niech rynek weryfikuje, niech każdy po swojemu sobie żyje, pracuje i nie mówię tego złośliwie, tylko zupełnie szczerze, niech każdy po prostu postępuje na rynku tak, jak uważa za stosowne. Czy to przedsiębiorca, czy to pracownik, czy to osoba na jakimś kontrakcie, pełna dowolność. Natomiast jeżeli chodzi o taką elastyczność, powiedzmy już w tym, czym my się zajmujemy i co my robimy, no to tutaj też, no niestety taką mamy rzeczywistość, że zależy to od branży. Są zajęcia w Polsce, czy to w ogóle na świecie, poddane takiej typowej konkurencji, które działają na typowym wolnym rynku i chyba mogę tutaj śmiało powiedzieć, że jest to internet czy YouTube. Oczywiście też nie do końca nic nie jest zero-jedynkowe, no bo na przykład już na YouTubie były i są podmioty, które wprost czerpią zyski z na przykład sponsoringu państwowych spółek.
czy państwowych podmiotów. I to ponownie, to też nie jest zero-jedynkowe, państwo też jest uczestnikiem rynku, więc zawsze to w jakimś stopniu gdzieś tam się komuś może zdarzyć, no ale jeżeli ktoś na przykład dostaje sponsoring, a jest portalem internetowym typu 1 000 000 złotych, no to już trochę zaburza nam ten rynek. Ale tak generalnie co do zasady internet jest bardzo konkurencyjny i jest to taki niemal wolny rynek i tutaj trzeba być elastycznym, nie ma zmiłuj, no ale są oczywiście też branże dużo bardziej zabetonowane, obłożone wieloma takimi powiedzmy obwarowaniami, że najpierw trzeba być bardzo wykształconym, potem trzeba spełniać jakieś przepisy, potem coś, potem coś. Tak na pierwszy rzut oka przychodzi mi tutaj powiedzmy, nie wiem, jakiś lekarz, prawnik. To nie jest na tyle elastyczna branża, żeby ona się cały czas zmieniała. Ona ewentualnie dostosowuje się do nowej rzeczywistości. No powiedzmy dla prawników teraz wejdzie to AI, no i trzeba będzie jakoś tam sobie z tym radzić, że nie wiem, ktoś wykorzysta kogoś, nie wiem, głos do stworzenia czegoś, więc trzeba tę osobę później pozwać, tak? No to są siłą rzeczy jakieś tam zmiany związane z rozwijającym się światem. Natomiast tak jak mówię, są branże bardziej elastyczne i mniej elastyczne. Im więcej wolnego rynku, im mniej obostrzeń przeróżnych regulacji, tym trzeba być rzeczywiście bardziej elastycznym.
Mhm. To ja tak, żeby widzowie mieli też jakąś taką konkretną wskazówkę, ja mogę ze swojej strony powiedzieć, że uważam, że bardzo ważne jest podążanie za swoimi talentami, pasjami, rzeczy, które się lubi robić. Nawet jeżeli ich nie monetyzujemy, to pracując nad nimi może się okazać, że w przyszłości dostrzeżemy jakąś niszę biznesową, którą można na nich oprzeć, a skoro lubimy to robić, no to tego czasu i tak, i tak nie zmarnujemy.
No i jeszcze możemy dodać, że jeżeli my się czymś naprawdę pasjonujemy i zajmujemy, to my naprawdę bardzo dobrze wtedy czujemy tę branżę. I jeżeli pojawią się możliwości do zarabiania tam pieniędzy, a my byliśmy tej branży przez powiedzmy 10 lat pasjonatem, klientem czy czymś takim, no to my naprawdę bardzo dobrze czujemy, czego rynek potrzebuje, no bo my sami tego potrzebujemy.
Tak, dokładnie tak. Na koniec polecam Ci serdecznie obejrzeć materiał, który nagrałem z Pawłem Preisnerem. Omawiamy w nim to, w jaki sposób udało mu się dojść od zera do budowania własnych wieżowców. Link znajdziesz w opisie. Bardzo Ci dziękuję, Wojciechu, za rozmowę, bardzo merytorycznie i bardzo przyjemnie mi się z Tobą rozmawiało. Mam nadzieję, że do zobaczenia.
Dziękuję, do zobaczenia.